Każdego roku w Polsce z powodu zaczadzenia umiera kilkadziesiąt osób. Tlenek węgla. Czad, nazywany cichym zabójcą, nie ma zapachu, nie można go zobaczyć. Małe, źle wentylowane pomieszczenia i przede wszystkim niesprawne piecyki gazowe starego typu. To potencjalne źródło zatruć. Można temu zapobiec. Każdego roku spółki branżowe z całego kraju spotykają się na konferencjach, by omówić zapotrzebowania na ciepło w poszczególnych regionach oraz by propagować nowoczesną wiedzę techniczno-ekonomiczną. Izba Gospodarcza Ciepłownictwo Polskie, zrzeszająca 280 członków, przedstawicieli przedsiębiorstw, spółek i zakładów dystrybuujących ciepło, od wielu lat mówi o zagrożeniach, jakie wynikają z niewłaściwego używania piecyków gazowych. Rekomenduje też system centralnego podgrzewania wody bezpośrednio z węzła cieplnego.
Unia Europejska dostrzega zalety ciepłownictwa systemowego. Można wspomnieć chociażby o nowej dyrektywie o efektywności energetycznej. Czyli dostrzegając zalety ciepła systemowego, zostało również dostrzeżone, że najlepszym rozwiązaniem jest takie, w której ciepło dostarczamy na ogrzewanie naszych mieszkań i równocześnie na podgrzanie tej wody, którą potem użytkujemy jako ciepłą wodę użytkową w naszych mieszkaniach. Są bezsprzeczne, bo przede wszystkim dostawa ciepłej wody systemowej jest bezpieczna. Jest to przewaga absolutna nad wszelkimi innymi sposobami wytworzenia ciepłej wody użytkowej. Poza tym jest to dostawa pewna. Nie ma awarii, gwarantowana dostawa ciepłej wody i co jest niezwykle istotne, zawsze jest to cena konkurencyjna. Czasem kilka, a czasem kilkanaście procent mniej w stosunku do tego, co mają mieszkańcy dzisiaj, aktualnie. Izba Gospodarcza rekomenduje właśnie takie rozwiązanie, w którym nasze ciepło równocześnie jest wykorzystywane na ogrzewanie mieszkań i na podgrzewanie ciepłej wody dla naszych mieszkańców.
Stosowany niemal w całej Europie system centralnego podgrzewania wody zyskuje coraz więcej naśladowców w Polsce. Stargard Szczeciński to jedna z wielu miejscowości, w której już około 2800 mieszkań zostało włączonych do systemu centralnego ogrzewania wody.
Program Ciepła Woda Użytkowa my już realizujemy od lat 3. Myśmy zakładali, że wykonamy około 70-80 budynków. Już wykonaliśmy 70. W roku 2012 kolejne 18. Na 2013 już mamy 7. A więc w stosunku do tego planu, który mieliśmy przygotowany na około 60-70 budynków, już go przekroczyliśmy. To świadczy o tym, że mieszkańcy wymieniali opinie na temat pozyskiwania ciepłej wody z naszego systemu. To świadczy o tym, że są zadowoleni i te opinie są bardzo dobre. Poza tym oczywiście z punktu widzenia kosztów na pewno ciepło systemowe, a więc W tym ciepła wody użytkowej jest znacznie tańsze niż ciepło uzyskiwane z gazu poprzez junkersy, te piecyki gazowe.
Kampania informacyjna o korzyściach płynących z pobierania ciepłej wody bezpośrednio z węzła centralnego prowadzona była także m.in. w sąsiadującym z Piłą Wałczu.
Zamysł w ogóle zmiany systemu podgrzania ciepłej wody zrodził się w 2010 roku. Zacząłem realizować system taki informacyjny, żeby mieszkańców bliżej zapoznać z tą zmianą, na czym to polega. Teraz znowuż ponawiamy akcję, szeroką kampanię informacyjną.
Teraz przed taką szansą stają mieszkańcy Piły. Miejska energetyka cieplna umożliwia każdemu mieszkańcowi miasta pobieranie wody bezpośrednio z centralnego węzła.
Ciepła woda krąży w rurach przez 365 dni w roku. Nie ma dzisiaj terminu rozpoczęcia ani zakończenia sezonu. Dzisiaj o tym decyduje klient. Wtedy, kiedy klient chce rozpocząć sezon, podaje nam informację. My oczywiście wtedy uruchamiamy węzeł i dlatego właśnie, że ta woda krąży gorąca w rurach przez cały rok, rozpoczęcie i zakończenie sezonu, nie ma z tym żadnego problemu, decyduje o tym właśnie tylko odbiorca.
Termopil Bud, deweloper działający od 19 lat na pilskim rynku, stosujący nowoczesne technologie w realizowanych przez siebie budowach swoim klientom, oferuje wyłącznie sprawdzony już i bezpieczny system pobierania ciepłej wody bezpośrednio z węzła. W nowoczesnym budownictwie nie instaluje się już piecyków gazowych.
Termopil Bud od początku realizacji swoich obiektów postawił na ciepłą wodę z wymienników dwufunkcyjnych, czyli ciepła woda dochodzi z miejskiego cieplika i tam rozchodzi się na mieszkania i każde mieszkanie ma swój węzełek cieplny, gdzie produkowana jest ciepła woda na cele mieszkania, na cele socjalne. Ja jestem przeciwnikiem gazu w mieszkaniach, bo to jest konieczność dostarczenia ilości świeżego powietrza do mieszkania. Mieszkańcy lubią oszczędzać ciepło, zamykając wentylację, kratki wentylacyjne, zasłaniając kratki wentylacyjne i to tworzy się duże niebezpieczeństwo wypadku. W naszych obiektach będziemy zawsze stosować takie rozwiązania, które wyeliminują niebezpieczeństwo dla mieszkańców, czyli woda ciepła, woda ciepło będzie dostarczone z MEC-u.
Kwestie bezpieczeństwa i kwestie ekonomiczne zadecydowały o tym, że programem MEC-u Ciepła woda z jednego węzła zainteresowała się Pilska Spółdzielnia Mieszkaniowa Lokatorsko-Własnościowa.
Na 7 tysięcy mieszkań, które posiada Pilska Spółdzielnia Mieszkaniowa, Tylko w 400 mieszkaniach jest ciepła woda użytkowa, natomiast w pozostałych mieszkaniach jest gaz, który powoduje często bardzo niebezpieczne sytuacje w naszych mieszkaniach. I jest to powód jakby zasadniczy. Natomiast drugi powód to jest powód ekonomiczny. Gaz z roku na rok drożeje, zapowiedzi są takie, że będzie coraz droższy. Natomiast z naszych tutaj wyliczeń, z naszych obserwacji wynika, że ciepła woda użytkowa podawana przez Miejską Energetykę Cieplną jest tańsza od tej, która podgrzewana jest przez popularne Junkersy.
Aby zmienić system i korzystać z centralnego węzła, nie trzeba wiele wysiłku. To zaledwie kilka godzin potrzebne do wymiany piecyka gazowego na bezpośrednie pobieranie wody z węzła cieplnego. Aby do tego doszło, możemy wydzielić podstawowe etapy realizacji projektu niezależnie od zakresu inwestycji. Projekt rozpoczyna się z inicjatywy właścicieli lokali, mieszkańców, zarządców nieruchomości lub organów spółdzielni chcących zmodernizować swoje budynki. Motywacje mogą być różne. Wysokie koszty, zwiększenie komfortu użytkowania, brak poczucia bezpieczeństwa, jak również kłopoty związane z koniecznością codziennej obsługi i okresowego serwisowania urządzeń. Powoduje to próbę poszukiwania nowych, atrakcyjnych sposobów pozyskiwania ciepłej wody.
Jestem członkiem zarządu wspólnoty mieszkaniowej przy ulicy Śniadeckich 158. Zdecydowaliśmy się zamontować ciepłą wodę ze względu na kwestię bezpieczeństwa. Jest to zasadniczy problem w układzie zamontowania junkersów, z którymi bardzo często słychać o wypadkach zaczadzenia. Uważamy, my jako wspólnota uważamy, że w pierwszym rzędzie bezpieczeństwo całego bloku, a nadto bezpieczeństwo poszczególnych rodzin, a w szczególności dzieci, jest ważniejsze aniżeli ewentualne wydatki, które musieliśmy ponosić, korzystając z junkersów gazowych. My we wrześniu ubiegłego roku zamontowaliśmy ciepłą wodę. Do tej pory jesteśmy wszyscy bardzo zadowoleni. Koszty, które ponosiliśmy przedtem, ogrzewając wodę, czy to gazem, czy termami elektrycznymi, są porównywalne z kosztami, jakie w tej chwili ponosimy, opłacając ciepłą wodę. Jest to autentycznie bardzo wygodne, bo otwieramy kran i leci ciepła woda. Natomiast w układzie Junkersa zawsze była to mała przerwa, już gaz w Junkersie się palił, a wody ciepłej jeszcze nie było. Także uważam, że montaż ciepłej wody w wszelkiego rodzaju zabudowaniach wspólnych, czyli w blokach, jest jak najbardziej korzystny. Mogę w 100% Polecić montaż ciepłej wody ze względu na to, że jest to bardzo wygodne.
Inwestycja w system centralnego pobierania wody to inwestycja w siebie i swoją rodzinę, a przede wszystkim w swoje bezpieczeństwo. Miejska energetyka cieplna w Pile dba nie tylko o ciepło. Wzorem europejskich rozwiązań dostarczania ciepła zależy nam na bezpieczeństwie i komforcie mieszkańców. Nasze działania są cały czas udoskonalane. Podążamy za najnowocześniejszymi trendami w dziedzinie ciepłownictwa.
Chcemy każdemu mieszkańcowi umożliwić bezpieczny system korzystania z ciepłej wody. Stawiamy na bezpieczeństwo. Ono jest najważniejsze.
Miejska energetyka cieplna Piła to więcej niż ciepło. Zaufaj specjalistom. Postaw na sprawdzone, bezpieczne i komfortowe ciepło.